Witajcie kochani na premierze zdrapki Czas na premię. Mam numerki od jeden do sześciu, sześć sztuk, czyli wkład trzydzieści złotych. I tu w tej zdrapce musimy znaleźć wygrywające tutaj liczby lub taki znaczek, taki symbol takiego portfelika, który nie mnoży, a jedynie wygrywa. Chciałabym taki portfelik zobaczyć, bo takie symbole to są zawsze fajne w, w takich zdrapkach znaleźć symbol i, i oczywiście cyfrę też bym chciała. Od jeden do sześciu po kolei. No to myślę, że chociaż jeden zwrot się trafi, prawda? Coś tu powinno po kolei być. E, tabelę wygranych właśnie nie znam, nie wiem, jak się tutaj prezentują, czyli klasyczny zwrot piątka, dziesiątka, piętnaście, dwadzieścia i przeskok na pięćdziesiąt, siedemdziesiąt. O, i od razu jest przeskok na trzysta, spójrzcie. Z siedemdziesiąt jest od razu na trzysta. No pokaż telefon. Aż telefon jest w szoku. O, z siedemdziesiąt jest przeskok na trzysta i potem jest pięć tysięcy i dwieście pięćdziesiąt tysięcy główna. Ciekawe, gdzie ją chowają. <laughs> Bo jakoś na tą główną nie liczę, nie wierzę nigdy, jak biorę zdrapki. To jest takie trochę mm, dziwne i podejrzane dla mnie. Tyle kanałów dropiących, a główne <laughs> jeszcze nikt nie wydrapał. Dobra, drapiemy mm, pierwszą sztukę. Jest to numerek jeden. Zaczynamy, zbliżamy i szukamy, będziemy szukać Będziemy szukać trzydzieści, osiemnaście, jeden i trzydzieści trzy. A co my tu znajdziemy? Chcę chociaż jeden portfelik zobaczyć. I co my tutaj znajdziemy? dwadzieścia osiem dwudziestek wcale nie ma. cztery, trzynaście, trzydzieści dwa, już boki się zaczynają, i dwadzieścia dwa. Tu mamy siedem, tu mamy dwadzieścia cztery, trójka, dziewiętnaście i trzydzieści jeden, czyli pierwsza jest pusta. Mamy kontrolne R, L, czyli różne. Dobra, pierwsza pusta. Bierzemy się za drugą. Zdrapeczka numer dwa.
I ona co nam tu da? dziewięć, czternaście, jeden i trzydzieści trzy. I dali nam tutaj dwadzieścia jeden, cztery, osiemnaście, dwójka i trzynaście. Czyli znowu zdrapka złożona z fajnych boków. trzydzieści dwa, szesnaście, siedem, dziewiętnaście i trzydzieści cztery. Kolejna pusta. Kontrolne różne. Teraz numer trzy. I tu szukamy dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, jedenaście i trzynaście. A my tu mamy dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, czternaście, dwadzieścia, o, jest dwadzieścia trzy. W zdrapce numer trzy będzie wygrana. dziewięć. Tu mamy szesnaście, dwadzieścia osiem, osiemnaście, osiem i trzydzieści jeden, czyli wygrana jest tylko jedna pod dwadzieścia trzy. I my tu mamy klasyczny zwrocik. Ale dobre i to, że nie będę na zerowej takiej premierze. Zobaczymy, jakie są kontrolne dla piątki. Odkryło mi się jedno B, tu jest drugie B. Czyli trzy razy B to jest zwrot pięć złotych. Dobra. Teraz numer cztery. Jedna piąteczka już odzyskana. trzydzieści sześć, jedenaście, szóstka i cztery. I drapiemy. O, jest portfelik! Hurra! Chciałam ten symbol zobaczyć. Trójka, dwójka, dwadzieścia cztery i dwadzieścia dwa. Drugi rządek mamy dziewięć, siedem, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery i dwanaście. A pod portfelikiem mamy co?
Ja nie wierzę. pięćdziesiąt złotych jest pod portfelem. O ja. No szok. No to będzie premiera na niezłym plusie. No pięknie. Pięknie, pięknie. Brawo. Za pięćdziesiąt złotych to jest M. Uff, o ja cię kręcę. Byłam pewna, że tam piątkę odkryję. M M jest pięćdziesiąt złotych. Brawo. Zdrapka numer cztery. Teraz szukamy numer pięć. Tu mamy trzydzieści pięć, trzydzieści, dwadzieścia pięć i czternaście. W zdrapce obok pewnie już nic nie będzie, ale jestem zadowolona, naprawdę. Premiera mega. dwadzieścia dziewięć, jedenaście, dwadzieścia trzy, dziewięć, szesnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy i dwadzieścia cztery. Czyli tutaj już jest pusto. Tak myślałam, że w zdrapce obok już nic nie dadzą. R D są kontrolne. I zdrapka ostatnia numer sześć. I tu będziemy szukać dziewięć, dwa, dwadzieścia dwa i osiem. A mamy dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, jeden, dwanaście i sześć. I drugi rządek mamy dwadzieścia jeden, cztery, siedem, trzy. No tu same, same boki po kolei lecą. I trzydzieści pięć, czyli ta też jest pusta. Ale ja się wcale nie gniewam, nie obrażam, ponieważ na e, sześć zdrapek mamy, tutaj was trochę oddalę, na sześć zdrapek mamy cztery puste z numerem sześć, z numerem pięć, dwa i jeden. To są puste. Za to mamy dwie wygrywające z numerkiem mm, trzecim. Daję zwrot pięć złotych i z numerkiem czwartym, czyli obok siebie w sumie, bo tu jest trzy i cztery, jest portfelik, który daje pięćdziesiąt złotych. Brawo, piękna premiera. Na trzydzieści wkładu mam pięćdziesiąt pięć.
Super. Mi się ta premiera zdrapka już bardzo podoba. <laughs> Już ją bardzo lubię. Dobrze, to są pustaki, to są pełne. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie. Mm, trzymam kciuki za wszystkich, aby premiery były również wszystkie na plusie piękne. Serdecznie wszystkich pozdrawiam, życzę miłego dnia i zapraszam na odcinek na jutro. Będzie to odcinek z niespodzianką. Do usłyszenia. Pa!